W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielbię Cię, mój Boże, i kocham Cię całym sercem. Dzięki Ci składam za to, żeś mnie stworzył, uczynił chrześcijaninem i zachował mnie przy życiu tej nocy. Ofiaruję Ci moje uczynki dzisiejszego dnia. Spraw, żeby były zgodne z Twoją wolą i by służyły Twej chwale. Chroń mnie od grzechu i od wszelkiego zła. Niech Twoja łaska będzie zawsze ze mną i z moimi najbliższymi. Amen. Panie Boże Wszechmogący, który pozwoliłeś mi dożyć nowego dnia, umacnij mnie swoją łaską. Uchroń mnie dzisiaj od popadnięcia w jakikolwiek grzech. Niech moje myśli, słowa i czyny będą zgodne z Twoją wolą. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. O Pani moja, o Matko moja, cały się Tobie ofiaruję i na dowód, żem cały Tobie oddany, poświęcam Ci oczy moje, uszy moje, usta moje, serce moje i całego siebie. Gdy przeto Twoim jestem, o dobra Matko, zachowaj mnie, broń mnie jako rzecz i własność swoją. Amen. Niech się dzieje, niech się spełnia, niechaj będzie pochwalona i na wieki wywyższona ponad wszystko, najsprawiedliwsza i najukochańsza wola Boża. Amen. Amen.
Wierzę w Boga Ojca, wierzę w Boga Syna, wierzę w Boga Ducha Świętego, wierzę w Trójcę Świętą, wierzę w mego Pana Jezusa Chrystusa, prawdziwego Boga i prawdziwego człowieka. Ufam Bogu Ojcu, ufam Bogu Synowi, ufam Bogu Duchowi Świętemu, ufam Trójcy Świętej, ufam memu Panu Jezusowi Chrystusowi, prawdziwemu Bogu i prawdziwemu człowiekowi. Kocham Boga Ojca, kocham Boga Syna, kocham Boga Ducha Świętego, kocham Trójcę Świętą, kocham mego Pana Jezusa Chrystusa, prawdziwego Boga i prawdziwego człowieka. Amen. Jezusie, Józefie i Maryjo, Wam oddaję serce i duszę moją. Jezusie, Józefie i Maryjo, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezusie, Józefie i Maryjo, niech w was w pokoju spocznie dusza moja. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszelkiego złego i zaprowadź do żywota wiecznego. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, któremu powierzył mnie Bóg w swej ojcowskiej dobroci, oświecaj mnie dzisiaj, broń, prowadź i kieruj mną. Amen. Zajęcia nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka nasza modlitwa i praca od Ciebie się zaczynała i z Tobą kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dzięki Ci składamy, Wszechmogący Boże, za wszystkie dary i dobrodziejstwa Twoje, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Módlmy się za Ojca Świętego. Niech Pan go strzeże, ożywi go swoim duchem, błogosławi na ziemi i nie odda go w ręce nieprzyjaciół. Amen.